O Jezu, co za debil.
Że ja?
Spell jakiś, się z nim nie gram. Tak.
Aha.
Nie ty.
Podgłośnijcie sobie dźwięki. I wyłą- wyłączcie Spotify'a, wyłączajcie Spotify'a.
No.
No czemu? Dopiero włączyłam.
Nie, wyłączaj to.
Wyłącz! Trzeba się skupić.
Muszę się skupić na fabule i... bo to jest bardzo logiczna gra.
Czytaj, czytajcie to. Czytajcie to.
Ale serio, podgłośnijcie tę grę. O cholera.
Dobra. Nie wiem, gdzie mamy iść.
Musimy chyba wyjść z tej pustyni.
Podążajmy za słońcem. Ale jak?
No ja nie chcę, ja chcę tu zostać.
No to dobra, to zostajemy.
Idziemy.
هي هي، وش جابك هنا
Chodźcie za mną.
Myślałem, że to Saksu!
يا ولد؟ روح روح عند الفوانيس، روح عند الفوانيس.
Wycieczka, idziemy.
Co to?
Oj!
Co jest?
O!
Idziemy. Chodźcie.
Nie wiem, idźmy. Idziemy. O!
Tam jakiś kwadrat lata.
A to autysta jakiś.
Nie. Nie możemy się do niego zbliżyć. O, tak! <laughs> Zaraz będą zagadki.
O. No. Serio, Nikola.
Przygotuj się.
Przygotuj się, Nikola, nie? Na zabawę.
Ej, pod F macie latarkę.
A.
E, rozczytałam to tak.
O cholera. O cholera. Patapim, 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 patapim.
Brim, brim, brim.
Tung, tung, tung. Sahur, sahur. O cholera.
Żartu teraz, bo ja dalej nie wiem.
Ja też nie wiem.
Nie wiem, co to znaczy.
Jeden. O, jaki fajny list. Dobrze, że umiem czytać.
O.
Ym...
Dobry list.
Mm.
Dobra, to znaczy musimy eventem.
Dobra, musimy iść na zachód.
Chodźcie.
No, może byś to otworzył w celu.
No bo stopą mi zasłoniłaś, serio. Akurat, bo ja to klikałem i podskoczyłaś.
Nie działa to.
<laughs> Chyba oszalałeś. Jak ja mam stąd wyjść? To nie działa.
No bo...
Może trzeba znaleźć coś. O, jest!
A lockpicka potrzebuję jakiegoś pewnie. O jest, mówiłem. Widzisz, miałem rację.
Nie działa.
Nie działa, no.
No, to jesteśmy w piździe.
No bo widocznie musimy coś innego jeszcze zrobić. To jest bardzo logiczna gra. Hmm. A. No, Jeżyk. Czekaj, czekaj. No. A może trzeba więcej razy po prostu. Do usranej śmierci będziemy to otwierać. Kiedyś się uda. O!
O!
Jej!
Idziemy! Idziemy tu?
O cholera, no. O.
Kurwa mać. Idziemy tu. O!
O matko!
Uważajcie, on tam chodzi. Za mną.
Arab tam był.
Kurwa.
Słyszę coś.
Idź do nas! Nowe cwele!
O cholera.
pięćdziesiąt. Co, co to znaczy? pięćdziesiąt cweli?
O cholera.
Szybko, Żor.
Idę.
O, tam jest ten!
Idziemy do niego. Chodźcie, chodźcie.
Posrało cię. Już do reszty chyba.
Bez głowy chyba jest. O cholera. O cholera. O cholera. Cinkciarz kropka p l. Pomocy! Cinkciarz mnie goni! Uuu, zabierze.
Zabił mnie.
Gdzie jesteś, Nikola? Hołbowicz. O cholera.
Nie wiem.
Żyję.
O cholerka.
Odrodziłam się.
Aaaa!
Nie wiem.
No właśnie.
pięćdziesiąt jeden. Co to znaczy?
Nie mam pojęcia.
Szafa?
Akurat wam też tak ekran trzęsie?
Mam klucz!
Tak, nie wiem czemu.
O cholera.
To wychodzimy. Chodź.
Tak? Chodź, Nikola. O, cześć, Nikola.
Szybko, bo on idzie.
Ale on tu nie działa.
Aha.
O. A, to było urocze, nie?
To go odłóż.
A, to było urocze. Bo tym kluczem musisz sobie otworzyć yy, oczy.
On tu idzie.
Oj.
Co gówno ta gra.
To ma większy lore, to ma większy przekaz myślisz.
No. Tu są jakieś drzwi!
O, cholera.
Otwieraj.
Otwieraj to. O nie.
No. No i nie. Ale otworzyła drzwi choć. A, co?
O nie, zamknęły się.
Y, może przyjdziecie tutaj do mnie.
Cholera. Hello.
Nie.
Gdzie był ten klucz?
Tutaj. Nie no, nie wiem. Tak szczerze nie pamiętam.
<laughs>
Gdzieś w szufladzie którejś. Na górze.
Mam.
Masz?
Mam. No, chodźcie.
No.
I co teraz?
U!
O.
Leżą.
Autyści.
Ej, tu jest ten.
Mapa.
Cholera.
pięćdziesiąt, pięćdziesiąt jeden. Które teraz pierwsze?
Sto.
Kurwa, te filtry z CapCuta mnie irytują.
A może no trzeba sto jeden. No, usuń to. Cicho, teraz ja. No Jeżyk!
Edgar Cook. No coś ci nie wyszło.
No co nie wyszło?
O cholera.
Życie.
To jest geniusz. Nikola jest walonym geniuszem, nie? Czy kurwa, jebany CapCut filtr.
Co to? Karta. A to do wyjścia.
A, karta miejska, dobra, chodźcie. Do autobusu zaraz będziemy mogli wsiąść.
Szybko! Szybko zajmijcie.
O cholera. Dawajcie.
Kible!
Nie działa, nie działa.
Kible!
Czekaj, czekaj. O cholera, uderzył mnie. No nie.
A, ja też. A nie, ja żyję.
Ej, to jest dźwięk z S C P.
Ojeju!
Co jest? Co jest?
Eee, Żor?
Eee,
Musisz
O, chodźcie.
Żor?
znaleźć kartę. Musisz, musisz pierw po klucz, a potem po kartę. Kod to sto pięćdziesiąt.
Ja pierdolę, nie wiem, gdzie jest klucz.
Klucz był z tyłu.
O kurwa, dużo mi to mówi. Dobra, czekaj. Gdzie jest tyłu?
Za tobą.
A ty mnie widzisz?
No nie.
No to... Gdzie jest ten klucz?
Szybko, bo idziemy bez ciebie.
No zostaw mnie, czekaj. Gdzie jest ten klucz, Jerzyku?
Nie, nie kible, żartowałam.
No aha, Nikola, nie. Taki właśnie z ciebie współwłaściciel.
No toś nie idę.
No gdzie jest ten obsrany klucz?
Idzie. Już skończyła grę.
Gdzie jest ten obsrany klucz? O, jest, jest klucz, jest klucz. Czekaj, czekaj, bo nie mogę trafić, bo... O. Sekundka, dwie.
Wtedy tam jest pięć, pięćdziesiąt jeden, pięćdziesiąt.
Ile, ile jest?
pięćdziesiąt jeden, pięćdziesiąt.
Okej. O, mam tą kartkę, znaczy kartę, w sensie miejską kartę, karnet bojowy, no. Czekajcie. Nie! Czekaj, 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 bo mnie goni ten Abdullah. Abdullah, Amaleh,
Tam tu będzie latał. Na głowie.
Abdullah, Abdullah, Amaleh, Amaleh, O, Abdullah, Abdullah, czekaj, bo muszę go wymienić, bo Abdullah, Abdullah, Abdullah. O, bismillah, Dobra. Jestem! Uwielbiam was. Chodźcie.
O.
Chodźmy, Jim Bros. O cholera.
Uh!
U.
To był ten Marek Ma...
<laughs> Eee,
Tam jest rzeka.
No. O cholera.
U.
Mamy dwieście szli do wyboru.
Mamy, tak, jeden, pięć, dziewięć, zero.
Ale mokro.
To są jakieś znaczki.
Jest znaczek tak, znaczek.
Idziemy prosto?
Tak.
No.
O Jezu, a teraz?
Y, Prosto.
O Jezu.
Zero, prosto. No i tutaj jest dziewięć.
Haczyk to jest dziewięć, no. I co dalej?
Dziewięć. Trzydzieści jeden.
Mamy X-a. No dobra.
O, mam wyjście.
O, idę do ciebie.
Tylko szczerze nie wiem, ale no nie wyjście, bo trzeba tu wpisać kod.
Aha.
Co to było? Pięć.
Ty, ale przecież to...
Dziewięć, jeden, pięć.
No dobra, no ale to...
dziewięć, jeden, pięć, ale to trzeba kolejność wiedzieć.
Ale, no ale, ale... Upośku. A skąd mam wiedzieć, jaka to jest kolejność? A co się tu jest kolejność po arabsku napisane, my nie wiemy, bo nie wiemy arabskiego.
Bo o, o to w tym chodzi, nie?
O.
Dziewięć, jeden, pięć, zero.
Mamy cztery kombina... cztery razy... Ile jest kombinacji?
Sto.
A nie serio?
Nie wiem, wpisz czat G P T.
Ale dużo chyba jest, wiesz? L G B T tych czatów, tych.
Kola, my już wszystko mamy.
Serio.
Jak wszystko.
No, idziemy do wyjścia. Nie, tu nie jest wyjście, żartowałam.
Czekajcie, to rozgryzę zaraz, wiecie?
A, to też nie jest wyjście.
Jak nie?
Gdzie jest wyjście?
No tu jest, tam gdzie ja poszłam.
A ja nie wiem, gdzie ty poszłaś, koleżaneczko.
No Jeżyk widziała i powiedziała, że tam nie jest wyjście.
Jak to?
Jezu. To twoja wina.
Mhm. Czekaj, o, jestem. O, czemu to są drzwi z S C P? Widzisz, Niko?
A jak mam to napisać?
Ej, widzisz, Niko? Są drzwi z S C P. To moje drzwi są, ja je budowałem. Czekaj, zaraz ci powiem, jaki jest kod, muszę pomyśleć.
Się nie da!
A ja zaraz...
Się nie da!
No, Nikola, nie bój się, Nikola, zaraz to rozgryzę.
Wyjście mogę zrobić?
Hmm. Jaki by tu kod...
Ale nie da się z tego wyjść!
No.
Hmm.
To po nas.
Mówisz? Skubany. Czekaj, muszę to przemyśleć. Może musimy wpisać kod, uwaga. Hmm.
Eee.
Dobra. Y ja bym to zrobił tak.
A, a jak mam wpisać ten kod tak właściwie? Przecież ja mam ten.
Nie wiem, wtedy Enter naciśnij i od nowa. W sensie Escape i wtedy znowu. Yy, wtedy będziesz chyba mógł ruszać tym.
No właśnie, tak średnio, ale... O kurwa. A da się z tego wyjść?
Nie.
A mi nie działa, zbugowało mi się. E, czekaj.
Też.
A jakie mieliście te cyfry?
Mi się wydaje, Nikola, to będzie dziewięć jeden zero pięć, tak szczerze, mi się tak wydaje.
Wszystkie.
Wpisz dziewięć jeden zero pięć.
dziewięć, jeden...
Zero pięć.
Jak?
dziewięć jeden zero pięć.
Jest.
O, jaki ze mnie geniusz. Tylko że ja dalej mam...
I ja to powiedziałam, debilu.
No i tam, głupoty gadasz. O cholera.
Dalej mam to. O.
Tepło was? O.
Nie.
No i dobra. I co teraz?
Mam klucz.
O.
O.
Ale jesteś super.
Otwieraj.
To był dźwięk grany akurat.
Kibel.
Coś w tym kiblu sra. Jestem przekonany.
Kurwa, takie duże to.
Spokojnie, połowa mapy zamknięta.
<laughs> Ale gówno tu jest.
Okej, iluzja. To jest... O cholera.
Eee?
Czy ja dobrze słyszę?
Tak. Tu. Gdzie światełko?
Dobra.
Tam gdzie światełko.
Tam gdzie świecą, tam dzieci... O cholera!
Żartowałam!
Bębniarz! Bębniarz! Cholera! Bęb...
Eee.
O cholera!